Dzisiaj z naszym mikrofonem gościmy w przepięknej hali sportowej Częstochowa na Zawodziu. Jesteśmy na turnieju piłki młodzieżowej Perfect Football 2015. Jest z nami pierwszy gość Rafał Uchroński, jeden z organizatorów z firmy HKF Poland.
Witam serdecznie wszystkich.
Proszę w kilku zdaniach opowiedzieć o tej inicjatywie, o tym całym turnieju piłki młodzieżowej.
W dniu dzisiejszym spotkaliśmy się na turnieju rocznika 2004. No oczywiście, jak każdy nasz turniej jest zorganizowany po to, żeby nasze dzieciaki miały dobrą zabawę, rodzice, żeby mogli pokibicować swoim pociechom, ale też jest organizowany dzisiaj pokaz, nowatorski pokaz Coerver Coaching. To jest trening, który na pewno naszym pociechom i dzieciakom pozwoli rozwijać swoje umiejętności piłkarskie.
No właśnie, jesteście znani z organizacji turniejów, już wiele razy spotykaliśmy się. Postanowiliście do swojego programu włączyć nowe programy, chociażby Coerver Coaching czy żywność i dietetyka.
Tak, jest z nami dzisiaj przedstawiciel firmy Duo Life, który proponuje nam napoje bądź jakieś suplementy diety, które pozwalają naszym dzieciakom dobrze się odżywiać, no i dorastać w zdrowiu. Jeżeli chodzi o nowatorski trening, Coerver Coaching plus nasz nowy produkt Quick Fit pozwoli, tak jak nadmieniłem wcześniej, rozwijać taktykę, rozwijać szybkość, precyzję gry w piłkę naszym małym piłkarzom.
Zima długa, czy macie kolejne plany na kolejne miesiące?
Tak, w planach mamy jeszcze co najmniej dwa turnieje. Będą to na pewno turnieje w nowym roku. Chcemy do tego się przyłożyć, żeby było dużo ludzi, dużo fajnych zespołów. Zaprosimy na pewno kogoś spoza kraju. Plany są naprawdę szerokie. Mam nadzieję, że no wszystko się spełni tak, jak mamy oczekiwania.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.